Nauczanie domowe, 28 listopada. Księga Jeremiasza, rozdział 33, wersety od 14 do 16. Pan mówi: oto nadchodzą dni, kiedy wypełnię pomyślną zapowiedź, jaką obwieściłem domowi izraelskiemu i domowi judzkiemu. W owych dniach i w owym czasie wzbudzę Dawidowi potomka sprawiedliwego. Będzie on wymierzał prawo i sprawiedliwość na ziemi. W owych dniach Juda dostąpi zbawienia, a Jerozolima będzie mieszkała bezpiecznie. To zaś jest imię, którym ją będą nazywać. Pan naszą sprawiedliwością. Jeremiasz zapowiada wypełnienie obietnicy i określa ją bardzo konkretnie. Jest to obietnica sprawiedliwości. Sprawiedliwość kojarzy nam się oczywiście z tym, że jest jakiś porządek, każdy otrzymuje to, co się mu należy, wynagrodzone są krzywdy, szkody, wyjaśnione są nieporozumienia. I gdy zwrócimy uwagę na ten króciutki tekst, to ta sprawiedliwość ciągle się tutaj przewija. Jest to zapowiedź, że przyjdzie potomek sprawiedliwy w domu Dawida. Ten potomek będzie wymierzał prawo i sprawiedliwość. Skutkiem jego obecności będzie bezpieczeństwo mieszkańców, którzy miasto swoje będą nazywać Pan naszą sprawiedliwością. Dotyczy więc ta obietnica osoby, która powraca. To po pierwsze. Po drugie, osoby, która wprowadza na nowo te zasady, które gdzieś się pogubiły, że jest wprowadzane prawo i sprawiedliwość. I w końcu ta działalność powoduje, że każdy czuje się u siebie, każdy czuje się bezpieczny, wie, gdzie jest jego miejsce. Zwróćmy uwagę, że ten tekst mówi o obietnicy danej domowi izraelskiemu i domowi judzkiemu. To dwa królestwa, które były skłócone. To w obu domach ma być zaprowadzona sprawiedliwość. Możemy sobie to wyobrazić w ten sposób, że rodzice wracający po pracy do domu zaprowadzają porządek.
Wobec tego, co tam się stało w domu pod ich nieobecność, muszą reagować, bo czasami następuje kłótnia wśród dzieci, bo czasami pojawia się jakieś rozbite naczynie, bo czasami wchodzą rodzice, stwierdzając jakieś zepsute urządzenie. Rodzice wracając zaprowadzają ład. Muszą dojść do tego, kto gdzie co zrobił, albo gdzie ktoś postąpił wbrew zasadom, czy nieopatrznie spowodował jakąś szkodę w tym domu. I powrót rodziców wiąże się z tym, że dzieci rozumieją, że nadejdą i że wprowadzą porządek, że rozstrzygną spory, że naprawią to, co zepsute, albo posprzątają to, co rozbite. To jest nasze oczekiwanie. My jesteśmy jak pokłócone dzieci. My jesteśmy jak ci, którzy porozbijali różne naczynia i wiele rzeczy popsuli, więc czekamy na powrót. Czekamy na tego, który jest potomkiem Dawida. Czekamy na kogoś, kto jest Panem sprawiedliwości, zaprowadzającym porządek wśród nas i w naszym otoczeniu. Na tym polega adwentowe oczekiwanie. Ja wiem, że On wróci. Ja nawet czekam, żeby to się stało jak najszybciej, żeby On się tym zajął, bo sami jako dzieci widać sobie nie radzimy. Tylko jeszcze bardziej wzmagają się kłótnie, jeszcze większe powstają szkody i jeszcze większe nieporozumienia i opłakane skutki mniej czy bardziej świadomych działań. Proś Boga, aby dał Tobie taką tęsknotę za potomkiem z rodu Dawida, za tym, który wymierza prawo i sprawiedliwość i który zaprowadza bezpieczeństwo w Twoim sercu, w Twoim domu i w Twojej rodzinie. Niech w tym oczekiwaniu błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.